Cześć, cześć dzieciaki! Cześć, cześć Ursusaki! Dawno mnie tu nie było, ale przychodzę dzisiaj z bardzo ważną informacją. Kochani, już niedługo, bo 2 kwietnia będzie taki specjalny dzień, specjalne święto, święto wszystkich książek dla dzieci. A wy wiecie, nie tylko z tego mojego małego okienka facebookowego i nie tylko z tego YouTube'owego, ale również ze spotkań ze mną, że książki dla dzieci są super, są piękne i pięknie ilustrowane i ciekawe i poruszają różne tematy. Kochani, książki warto czytać, warto je wypożyczać w naszej bibliotece, a już w najbliższą sobotę, czyli 2 kwietnia, właśnie w ten ważny, szczególny dzień, w to święto książki dla dzieci, będziecie mieli okazję wypożyczyć książkę niespodziankę. To znaczy, zrobimy tak, że będzie taka niespodzianka i że nie będziecie wiedzieli, jaką książkę wypożyczycie, ale będzie na pewno fascynująca i bardzo ciekawa. Kochani, do zobaczenia i odwiedzajcie mnie częściej. Pa, pa!